No. Odcinek drugi gadającego szamana, bo szaman ma dziś gadane dobre. Jak ma gadane, to trzeba wykorzystać. Chociaż wklei na kanał i będziecie słuchać. Chociaż raz na czas szamana żywego zobaczycie. Choć jak go żywego zobaczycie, on nie żywy przecież jest. No się wam tak wydaje. Bo kie wam się jak szaman może w ekranie zmieści, czy co, tak kiedyś ludzie myśleli. Jak inni do nich przyjeżdżali, im pokazywali takie ekrany, to myśleli, że tam żywe ludzie są. I co się zmieniło? Wy dalej myślicie, że szaman żywy jest i siedzi gdzieś tam i gada do was. Ale żadnego szamana nie ma. Jak pomyślicie dobrze, to będziecie wiedzieć. On ino takiego samego monitora używa, którym się wyświetla, jak wy jego w innym obserwujecie, no. I rusza nim, i okiem mruga, i gębą, i nosem, i chrumka, i chrapie, i pomacha wam ręką, i drugą. A ja tu odwrotnie widzę, to jakaś gówniana kamera, a wy myślicie, że to szaman jest. A to szaman nie jest. I no taki skafander ruchomy trochę. Zęby szczerzy i no. I głupoty gada, nie? Tak myślicie.
Black woman, I love you so every day, more and more.
I oczy ma w głowie, co wyglądają, że przez nie patrzy. A on ino
Every day, more and more.
to nimi widzi, źle powiedział.
Much more you cry for.
A on nimi nic nie widzi, no przez nie patrzy, a to inna różnica jest.
And them never the days and just live
To jakby ze studni na niebo patrzy.
in your eyes, my fever, your love, and the sweetest fever. The I and I, the love of you
I no studnia większa jest niż oczy, nie?
and your shelter
I utopić się można w niej.
for me.
Ale w oczach też się można utopić. Popatrzy taki Wojtek Maryśce w oko i już się w nim utopił. Jeszcze nic nie zrobił, a już wiadomo, co zrobił, jakie tego konsekwencje będą. On już się zatracił. Utopił się w Maryśkowych oczach. No. Jest fraktalność, czy nie ma? A Maryśka też się może utopić. Wojtkowych oczach. No patrzcie, jakie Wojtek ma piękne oczy. Kiemu nikt nie podzeluje, nie? Ale się Wojtka boją, to nikt nawet nie pomyśli, że można w gębę dać. No. To na razie.
From your feeling.